Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z gramy z randomowymi ludźmi dwójki. Będziemy grali może tam z 3, 4 rundki, zależy jak szybko pójdą. Nie, da rady, ja tu. Czekaj. O. Ale nie dobra. Myślałem, że tamten go zabił, dobra, źle przeczytałem. Dobra, lecimy. No zapomnę. Kończymy. Zależy jak to pójdzie, czy mamy gościa, co od razu zalutuje i leci na diamenty, bo nie rozumiem, czemu on poleciał na diamenty. On powinien od razu lecieć do nich, a ja tam zostanę sam, więc. Nie zauważyłem. Dobra. To powiedz, że on leci do nich. A biali. Dobra, biali to są. Chłop chyba go bridge'em się budował. Tu jest kolejny. Tu jest kolejny Paweł Jumper. Nie no, oni będą się tu bawić tak. O. To sobie pogadam, znaczy ja mówię, znaczy patrzę pod to, żeby był tam może tak z 15-minutowy odcinek, żebyście tam mieli to. Weźmy szybkie dwie minutki, to szybkie dwie rundki podjazdu. Próbujemy sobie tu.
Dobra. Dobra. Ale tu dostałem takiego laga. Morscy jesteśmy koło nas. Nie wiem, czy złotych mamy koło... Nie, mamy tak złotych, dobra. To aktualnie mamy... Może weźmę mieczyk, bo jest przypadkowo ogarnąłem więcej. A może mu się przyda. A w sumie jak mamy, to już obuduję jakoś lepiej to łóżko. Więc to kupię. Nie kosztuje terakota. A nie, to glina jest, dobra. Ja się nie znam. Ale dobra, możemy polecieć. Jeszcze glinę. A później to wełną obudujemy. Na razie nie ma walki, no bo tamten gdzieś polecę. Lepiej nie zostawiać aż całego łóżka samemu. Los. O, właśnie zginął od jakiegoś tego typa. O, w mi jumpscare. Dobra. Ale nie, naprawdę. Tam, tak. Kill off musiał mieć. Dobra, zleciał tam. Ale i tak ja już... Mam się tylko uzbroić jakoś. To teraz...
Ale, no. Było blisko, żebym go zabił, ale on będzie żelazny miecz, no to. Dobra, jeszcze tam kilka arenek sobie pogramy. Na razie wydaje mi się, że będę dobry, bo jak Lisek pojechał. Zobaczyłem go dopiero za tydzień, jak będę na tym kanale. To myślę, że na razie będę mógł być git. Formą na to. Nikt za dużo osób nie nagrywa, więc może wam się spodoba. Dobra, mamy czerwony kolor. No dobra, się ninja speedem. Czekajcie, ja nie będę się jakoś szybko budowany. Dobra. Tylko oni mają endstone. Ale dobra. Za szybko puściłem tego shifta. No dobra, mam po łóżku. Dobra, ja jesteśmy tutaj. Dobra, przynajmniej nie zginął. Ale dobra. Bo już myślałem, że zostanę sam. Straciliśmy znowu łóżko, to będzie trochę szybka chyba ręka. Coś tak czuję. Ale próbuję speed bijemy. Czy w sumie bardziej ninja bijemy. Mogę już normalną, ale w sumie i tak byśmy tam pewnie nic nie ugrali, to przynajmniej szybciej skończymy. Dobra, jeszcze chyba z kilka arenek zagramy i tam ta osoba, z którą będę, to by umiała dobrze się budować, bo nie ma z tym problem. Pouderzyć tam jeszcze. Może ja tam dam radę.
Dobra, mam tak. Ile kilo kupić od razu, dobra. Już też budowałem wtedy redstone, ale... Dobra, ale powinien tamten jeden chociaż spaść. Tak, jeden chociaż spadł. Dobra. Ja tu od razu kupuję refa i lecę. Stawiaj to. No. No nie, serio. On tam chyba miał jedno HP. Dobra, poleciał. Poleciał tamten. Ty teraz pilnuj, żeby nam nie wjechali. No, miał jedno zadanie. Miał jedno zadanie pilnować, żeby nam nie wjechali w te łóżko. Bo ja akurat... Dobra. Ja chcę tego. Dobra. Zginąłem, ale zabiłem przynajmniej jednego teammate'a. Dobra, ile już? 11. Dobra, to zagramy jeszcze może jedną, dwie rundki, żeby tam dobić około do 15 minut i lecimy. Średnio się umiem grać na bedwarsach, może tam na czwórki, trójki to może bardziej by dałem radę, ale tak na dwójki to ciężko. No wziąłem ten format, przynajmniej git jest. Jeśli nie dostałem szybkiego knoka, to mogę dać. Dobra, oni też obudowują w taki sposób.
Chcicie od pierwszej walki. Dobra, lecimy. Zaczęło mi się nucić piosenka. No kur... Nie mogę, nie wytrzymam. Prawie przeklnąłem, ale to nie dokończyłem, więc... Na pewno nie dostanę copyrightów. Oni nie zabiorą mi w sumie pieniążków, nie mają jak zabrać. Ach. Ale oni już łóżka nie mają, ja nie wiedziałem o tym. Poleciało to grubo na fail. Nie no, nie wytrzymam. Aż... Dobra. On tam po... Zabrał mi wszystko, super. Dzięki, ja sobie kupię sobie. Dorzucę sobie trochę. Dobra, jest git. Ale poleciałem. Dobra, to już w sumie... Czekajcie. Wejdę w sumie. Ustawmy się. No i dobra. Lecimy. No i